Elo siemandero, gargulec wjeżdża na rejon, witam serdecznie, znaczy witam serdecznie, od razu pokażę giveawaye, które są, no coś kurwa marno wam idzie, także dropcie, dropnąć to możecie używając kodu GRL, on wspiera mnie, ale też daję wam wszystko, co najlepsze ode mnie z tego serduszka. Wsparcie przede wszystkim y, twórcy i wsparcie moje mentalne i daję wam szczęście, ode mnie wysyłam jak najwięcej się da. Nie no, dziesięć procent więcej przy doładowaniu, z kodem GRL, możliwość udziału, znaczy dropnięcia tego przy doładowaniu każdorazowym, także macie przy każdorazowym doładowaniu szansę. Wiecie, o co chodzi, kurwa, pierdolę zresztą. No chłopaki, siemano chłopaki, standardowa ekipa.
Elo, elo.
Hello.
Halo?
I widzowie, przewodnia myśl tego odcinka jest jedna i typowa. Obiecałem, tak zrobię. Only Ruthless cases y, y, on these battles. Więc chłopaki, tylko raflesy kręcimy, kurwa. Tylko raflesy, rozumiemy się?
No okej, okej.
No dobrze, dobrze.
Tylko raflesy. Na rozkrętkę siedem zrobimy, dobra, osiem. I ty, underdog, czy ilości sztuk, wiecie, ten, te zwyklaki. No zobaczymy, są same raflesy. Ciśniemy tę kurwę po prostu do dna. Do dna ją leci. Pyle. No.
No. Trójeczka zajęta, okej.
Zapraszam, zapraszam. I zobaczmy, jak tankuje tutaj, jak tankujemy te kurwa raflesiki.
Jestem.
Mają kurwa wypluwać wszystko, co najlepsze. Ale dla mnie.
No wypluwają, wypluwają.
Nie, one ostatnio dają, bardzo często, najczęściej w sumie jak jest taki pewne, pewny drop, mam wrażenie, że jest przy iluś tam skrzynkach, pewny, no to będzie jest pewne. Ale wiecie, o co chodzi, nie? Jest bardzo wysoka szansa. Często też fajne rzeczy dropią.
Prawdopodobny drop.
Trzeba dy dymnąć kurwę po prostu najlepiej. Najlepiej daje z tych wszystkich pozostałych ostatnio, ale jak los pewnie kurwa tak taki złośliwy, to pewnie chuja będzie dawać. Albo będzie dawać jeszcze gorzej niż jak może dać, czyli najgorsze co może dać, to dać i jeszcze pomidorkowi kurwa, nie?
O, trójeczka, trójeczka, dyma ostro.
A on nie ma dwóch tych, bo nie, jednego ma.
Ostrowić.
O kurwa, po zawodach.
Kurwa, jak mu daje tam.
Po zawodach. Już wiesz, że jest przegrany, kurwa, nie?
Daję, daję.
Już pomidorek wjechał, kurwa, i trzęsie.
No tak, no to to już.
Na część pomidorka mam tło, kurwa, tutaj ściana ścianie oczywiście.
A jest os...
No trzy dychy, no i co?
Pomidoro.
W porządku, bardzo dało w porządku. Panie Andrzeju, raflesiki do ósemaka, siedem osiem, cały czas to samo. Zmieniamy tylko koncept, kurwa, czy underdogi, czy zwyklaki, albo szerdy nawet.
Raflesiki, tak? Raflesiki.
Raflesiki, only rafles. Możesz dawać nawet zwykłe, możesz dawać boosty, możesz dawać, kurwa, jestery, co chcesz. Tylko raflesy mają być. Ni chuja więcej nie chcę na tym odcinku, widzowie.
Pomidoro dymało.
Odcinek raflesowy, odcinek raflesowy.
Na razie jest profitable, bo trzy koła na plusie w sumie tak z dropu wynika.
Nie no, Rafał, to jest bardzo dobra skrzynka. Dawaj dwojaka.
No Raflesik jest w porządku.
Daj na, dawaj na dwojaka.
Dwujak, Radyjko, Anusiak.
Jestem, jestem już.
No chyba, że widzę na budżetu zabraknie, bo też tak może się wydarzyć.
Radyjko Anusiak.
A to samo ty.
Mm, kurwa.
No, w porządku.
Ważne, że każdy po jednym
Daj.
To się stało tylko, że ty underdoga nie zrobiłeś.
dropnie
A tak mi wyszło.
i każdy po jednym i będzie już ruchana skrzynia.
Odjebało, odjebało.
O, jeszcze jeden tylko wypadnie i już skrzynia prawie ruchnięta, nie?
Odjebało.
Że na plus.
Daj butterflyka, daj butterflyka.
Kurwa, on teraz jak dropnie... A nie, mam dwa, dwa, ten.
Daj butterflyka, daj.
O kurwa, patrz. Minimal wear teraz.
Nie no, Liptoneusz, Liptoneusz. Trójka zawiodła.
Na chuj mówisz, Liptoneusz? Teoria przyciągania. Przyciągamy same dobre skiny. Lecą do nas wszystkie. Kurwo, lecisz albo cię wyniosę stąd zaraz.
Ha!
Aha, potem można agresywnie. To trzeba modlić się, modlić.
Wygrałeś, wygrałeś, wygrałeś.
No ale wygrałem. Ale czy będzie zruchana skrzynka? No nie będzie chyba, nie? Nie, no prawie, no nie, no trochę nie.
No tak, tak sobie.
No ale kurwa, wciąż jesteśmy w okolicach dużego plusa, chłopaki. Dobra, to teraz, żeby było troszkę inaczej, zrobimy tak, że zakręcimy pięć takich.
Wciąż jesteśmy prawilniakami.
Zakręcimy, kurwa, pięć takich. I zakręcimy, kurwa, pięć takich. Nie wiem, czy ma to, kurwa, sens w ogóle. Kurwa, to nie ma, nie ma, nie ma tu sensu, nie ma to sensu.
Pięć boost, pięć bez boosta i pięć na testerze.
To nie ma sensu. Dobra, ta, tak ma sens. Underdogi, bo manipuluje magią przecież, kurwa, patrz, pyk, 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 pasta, pasty, pasty.
No.
Kubek, pasta, zimna woda, tak się zaczyna piękna przygoda. Myję zęby, bo wiem dobrze o tym.
Dobra, dajcie mi wygrać, dajcie mi wygrać.
Nic ci nie damy, kurwa, odpierdol się.
Bo ja, bo ja mam tak magiczne, kurwa, zrobienie tej skrzynki. Magiczna bitwa, magiczna bitwa będzie.
Magiczne co masz? Magiczne zrobienie tej skrzynki?
Magiczny trik na zrobienie tej skrzynki, o tak.
O.
Tak. Zrobili to ci kurwa fikumiku pod prysznicem, wiesz?
<laughs> No, piku, miku.
Ta, natural w bidulu, pozdro.
O. <laughs> Dobrze, dobrze, trzymajcie tam siebie nawzajem, panowie. Kurwa mać.
Oj, masz pysk, prosto dostałeś, kurwa.
Dobra, Dygas i kurwa.
Tylko pozytywna atmosfera, pozytywna przyciąga pozytywne skiny.
Dygas i ciastko po butterflyku.
Nie, nie, nie.
O, dzięki, dzięki.
Hehe, masz kurwa.
Dobra, pierdolę.
Źle życzysz kurwa kolegom, to masz kurwa, jedz kutas.
Pierdolę.
Ciastko za mną? Nie, jeszcze nie, kurwa. Ale jeszcze trochę się o to stara, no niestety.
Czwórka, czwórka.
Nie, to jest wszystko, wszystkie raflesy są pod Dygasa.
A przecież jak ty w ogóle chuja zobaczysz.
Wszystko wszystkim, wszystko wszystkim.
Wszystko wszystkim.
Wszystko wszystkim, ale raflesy są pod Dygasa.
<laughs>
Kurwa.
O, masz dygasik jeszcze podbitkę, żebyś o suchym ryju nie siedział, kurwa.
A ile siana dwadzieścia. A coraz gorzej, kurwa, da wie, że kurwę wiercimy, nie? Wie, że kurwę wiercimy.
Za ile?
Dawaj do dychy, kurwa, nie wiem tam. I chuj.
Jest wiercona.
Dobra, to tego, tego się nie spodziewałeś, Michał, tutaj, kurwa. Tego się za chuj nie spodziewałeś.
Tam wjeżdża bus, bus.
To coś czuję, że zwyklaki, kurwa.
Bus albo dwadzieścia zwyklaki.
O kurwa! Ryszarda zakręcił jebany.
<laughs>
Ja pierdolę, szedł i chuj. A to dobre,
O
No kurwa, nie jemy na
kurwa.
kurwa.
odcinkach, nie jemy.
To nie jest, kurwa, wiesz. Kapiszoniak. O, dobra.
Wszystko dla rodziny, kurwa. A to jakiś biedny za szóstkę, nie?
Dobrze, natural utrzymuje nas, kurwa, czajcie?
Nie no to...
Czarnoskóry nas utrzymuje, a mówią, że to na odwrót jest.
Ale to... Ale to chyba... Tu stąd lecą fak...
No stary, no kurwa, niech narobi dla rodziny w końcu.
<clears throat> Ale stąd lecą Factory New te?
No lecą lepsze, za ósemkę lecą Crimson Weby te, nie?
Butterfly czy nie?
Patrz, ten będzie droższy.
Ta? Serio?
Nie.
Chyba tylko za szóstkę lecą.
A nie za ósemek? Kurwa, to mi się coś pojebało, ty.
Za szóstkę, za szóstkę.
Ta, no, za szóstkę. Aha, to jest tylko, ja myślę, że one są jak z dwa koła droższe od tych tego Grambitu. To jest odklejony, kurwa.
Dorzućcie do pieca coś, kurwa.
Dobra, ja i ciastko musimy też dropnąć. O, dobra, jest git, jest w porządku.
O.
I teraz jeszcze musimy dropnąć dwa skinki jeszcze tylko.
No teraz ja tylko na sępa jestem.
No, dwa nożyki.
Ty to ciastko jesteś ko ko kogutem zwykłym, nie?
<laughs>
Kogut to go kurwa piał, kurwa.
<laughs> Ale się wpierdol.
Na sępika, na sępika.
Słyszę, o tej wsi co robił tam. Kogut go kurwa piał na niego.
O, coś tam dał, coś tam dał od ciebie.
Coś tam da, ale to na spokojnie, stary.
O.
Dobrze natural, kurwa, dla, dla tego, dla drużyny nadrobił.
O, a.
O, no dobra, no.
Ty, no i ile jest?
A my, a my Michał Skne...
No patrz, prawie zwrot, kurwa, dwieście zabrakło, no kurwa.
A my Michał Sknery z Poznania nic nie daliśmy od siebie, nie?
Ta, dobra skrzynia, uważam, że to jest bardzo dobra skrzynia, kurwa.
Nie no, to jest zajebista skrzynia, nie?
No i co? No to taka, jak tu jeszcze nie było, to zakręcimy raflesiki, nie? Kurwa, widzowie, jechać z tym za siedemnaście? Mamy, mamy budżet, chłopaki?
To.
Kurwa, na grubo, patrzcie, na grubo, zwyklaczek, kurwa, dwadzieścia skrzyń. I módlmy się, kurwa, niech to da.
Módlmy się.
Rysiu!
Jestem.
Czwórka! Rysiu!
A twój dwójka mi pokazywała, że jeszcze jest wolna.
Dwójkę to ja stawiałem przed chwilą w kiblu i chyba nie dotarłem, bo mnie dupa swędzi, kurwa.
O. Trójak zajebiste miejsce, kurwa. In the best, in the best. Best of the best, kurwa.
The best in the best, to właśnie.
In the best of the best.
To jest, to jest chłop, który po Anglii mieszkał później nie potrafi gadać.
No bo, stary, światło na, światło na mnie świeciło za długo.
Pierdolony, kurwa. Ty to jesteś, kurwa, jełopek. A, tak. I co?
A.
Za długo na was czekałem.
Jakie kurwa światło?
I mnie przegrzało, kurwa. No, <laughs> no, no to kurwa ten, to, to takie białe, stary.
Patrz, kurwa, ty przegrzało się chyba, kurwa, w tej stronie, co? Probably fair się chyba przegrzało, że to by daje, kurwa.
No i ja to zgarniam i dziękuję, do widzenia.
A natural ty, kurwa, bledniesz od światła, od słońca?
Nie, nie.
Opalasz się?
Ale to światło jest kurwa takie, co się męczysz. Męczysz się po tym świetle, stary.
Ale to na chuj ty siedziałeś w tym, on siedział w świetle i czekał bez nagrywek. Ja to odpalam, ty pyk, mam patrzcie, jeden guzik, pyk, widzowie.
Ale no, no.
I tak se działamy, a ten to siedzi cały dzień w tym światłem. Jeszcze jeden karambicik jesteśmy, kurwa, tu ubrałem zwycięstwa.
Jesteśmy w domu, dajcie mi butterfly'a. Dajcie bat, kurwa, nie dla Patryka, nie dla Patryka, bo się dobija tutaj do drzwi.
No dobija się, stary, i zabierze zaraz z koryta.
Dobra, no pewnie zabierze, pewnie zabierze, kurwa. Rzuć tutaj coś fajnego na trójaka naszego, kurwa, no.
Kurwa, patrz.
Ale cały czas jest opening w zasięgu, tylko nie, co dwa muszę drogie dropnąć, kurwa.
Ten Gringelus musi kurwa tu chapnąć się, wiadomo, nie?
Co?
Gringelus.
Ty kurwa gangreno, ty.
Gringelus.
Grigla to masz kurwa w nosie.
Aj, kurwa mi.
Bo ryje masz jak dupa.
No daj kurwa na tego tujaka.
Natural, ty... Nikt ci nic, kurwa, nie da, ty
Nie no, mi
A, pierdolę.
tylko dajesz tutaj, kurwa.
każe mi dać po dwa kurwa, także to już jest chuj.
Tylko ty dajesz, Blackus.
Daj kurwa na coś, na tą trójkę.
Niech ma ten Ryszula, kurwa, no niech ma, kurwa.
No, ma wygrać.
Ja pierdolę. Dobra, to niech chociaż da cztery butterfly, żeby to wyszło, że udowodnienie, że...
Pierdolony Filemon, kurwa.
Chuja. Ale no kurwa, coraz kurwa, no to kurwa, no kurwa, no... No kurwa, no tak nie najgorzej, ale no mogło być lepiej.
Dawaj, Patrol, rzuć tam.
A ile, Michał?
No.
Mniej więcej?
A ile macie limit siana? Jak za dwadzieścia, za trzydzieści bym zrobił coś, to by było git?
Możesz, no.
No tak.
Bo teraz lecę.
A to już nie raflesiki chyba.
Ta, już nie wtedy.
O.
To dokręć coś, kurwa, Michał, bo to żeby nie było monotonii, kurwa, wiesz?
Ta, no właśnie. Za trzy dychy zajebiemy. Underdoga, kurwa, tego. Może być chłopaki, gdzie się masz tam pomidorek ma, kurwa, zakutasił pewnie.
Tak.
Kurwa, pomidorek, El Pomidoro by nie miał, stary, kurwa.
I chuj, tak zajebmy, bo mnie kusi, bo mnie kusi, bo już na plecy testowane, kurwa.
No kurwa, kto usiadł na tym tujaku?
Case battle raflesowy został odhaczony, teraz lecimy ponadprogramowo. Dwójeczka wolna dla ciastka. Się okaże, że nie ma siana. Woło, za trzy dychy bitwa, kurwa, siano.
<laughs>
Nie, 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 stary.
To by było, ale widzowie, ja bym się kurwa nie zdziwił ogólnie, nie?
Dobra, to jest też mocna skrzynka, tak szczerze. O.
O, Rysiek?
Haha, Black Pearl.
Kurwy jebane, frajerskie.
Black Pearl, haha.
O kurwa.
A to jest nic, to jest nic.
No nic, wiadomo, nic. Ja mogę
Black...
Bo ty lepszy dropniesz, nie?
sobie oglądać już bitwę, kurwa.
To jest nic, bo ty lepszy dropniesz naturalek.
Nie, bo ja nic nie dropnę, ale żebyś ty nie był załamany, stary. O.
No, fajnie kurwa jest.
Fajnie w chuj jest, no Michał fajnie się bawi.
Gdzie kurwa kielczy jebany?
Dygas, Dygas, weź, kur...
Ale ty dropniesz, ty
Patrz.
Dygas, weź tam jeszcze coś.
dropniesz. Ale chłopie, z czym ty, kurwa, pomidorku?
No bo się wjebałeś na tego tujaka, kurwa, wpierdoliłeś się na tego tujaka, musiałeś, kurwa.
Po... O kurwa, o kurwa.
O! O! Dobra, daj coś do
Murzyn, murzyn,
I natural i mistrzu, natural i mistrzu,
Dygosa,
drop, ty
natural i mistrzu.
do Dygosa,
kurwo. Ja
Kurwa.
dobrze.
pierdolę, ciastko.
Jeszcze ciastko, Crimson Weba, dziękuję, dziękuję.
No i wyszło w porządku, kurwa widzowie. Kurwa nie wiem, te raflesy dobre, ale co za dużo ich to niezdrowo, jak widzieliście, bo im więcej dawaliśmy tym... No, tak ten, ale tak z zaskoczenia potrafią fajnie oddać i to chyba takie, no najstabilniejsze skrzynki uważam, bo wszystko nawet jak nie dawały już, to dawały blisko zwrotu, nie? Także są fajne, polecam je i polecam też brać udział w giveawaykach, znaczy w doładowaniach, nie? Bo tu używacie gryly, ładujecie na przykład za stówkę, no i kurwa macie sto dziesięć i patrzcie, i za te sto dziesięć to bierzecie udział, kurwa, i za tą stówkę macie udział raz, dwa, no kurwa w ośmiu giveawayach bierzecie udział, z tego dwa to są grube i z tego na tych kurwa sześciu z nich, czyli tych mniejszych, macie dużo większą szansę niż chłop, co wiedzie dychą, nie? Ale wiadomo, dyszka zawsze może wygrać, także dyszka na farta, zamiast kurwa, wiecie, wora kupić, jednego wora mniej, cztery do ładowania i chuj, pasuje, kurwa, nie? Ale to na weekend tak, kurwa, wiecie jak jest, nie? No co chłopaki, życzę wam szczęścia, pomyślności, yy, jebcie ją w dupę do osmudoś, a do...
Do ostateczności, do ostateczności.
Do, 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 no wydudnijcie tę stronę w chuj. Jak z moim kodem, ten się cieszył, będę tak sprawił to satysfakcję. Bo to nas dudni, to wy wydudnicie ją, kurwa, taka vendetta widzów za nas. No co, nie mam co więcej pierdolić, ja powiem klasyka, kto w komentarzach będzie wiedział, z czyjego to jest odcinka, to niech ta napisze w komentarzu. No i co, widzowie? No i gówno, nie, nie, cześć, widzowie, no i co?
I gówno, i gówno, i chuj w to.
No i chujów sto! Siemano!
No, no, no.
Elo!